Fame. Fani będą zachwyceni. Piotr Świerczewski versus Daro Lew na karcie walk kilka dni temu, na profilach Fame w mediach społecznościowych pojawił się wpis, który wzbudził olbrzymie zainteresowanie. Publikacja w tajemniczy sposób zapowiadała, że nadchodzi coś nowego. Dziś federacja odkrywa wszystkie karty i oficjalnie zapowiedziała start projektu Fame Friday Arena. Kolejną nowością jest ogłoszenie kompletnej karty walk już na samym początku promocji gali. To z pewnością korzystnie wpłynie na sprzedaż biletów, zwłaszcza że karta walk wygląda bardzo imponująco. Nie brakuje nowych twarzy i długo oczekiwanych powrotów. W walce wieczoru były mistrz Fame, Jakub Kubańczyk Flas zmierzy się z Alberto Simao. Pojedynek odbędzie się w formule K jeden w małych rękawicach. Co main event to starcia Filipa Filipka Markynkę z Marcinem Dubielem oraz Josepha Bratana z Jakubem Nowaczkiewiczem. Entuzjaści prawdziwie freakowych starć z pewnością docenią pojedynek byłego reprezentanta Polski w piłce nożnej Piotra Świra Świerczewskiego z Dariuszem Daro Lwem Kazimierczukiem. Dodatkowo pierwszy raz w historii Fame widzowie obejrzą walkę w szalonej formule. Powracający do Fame Medusę zmierzy się Dominikiem Jaksem, kontrowersyjnym uczestnikiem Netflixowego programu Love Never Lies. Adrian będzie mógł korzystać wyłącznie ze swoich umiejętności grapplingowych, natomiast Dominik do dyspozycji będzie miał pełen wachlarz technik M M A, zarówno stójkowych, jak i parterowych. To prawdziwy powrót do korzeni U F C z lat dziewięćdziesiątych, kiedy reprezentanci różnych stylów walki weryfikowali skuteczność swoich systemów. Dodatkowo do oktagonu Fame powracają bracia Tyburscy, którzy zmierzą się z bardzo doświadczonymi profesjonalnymi zawodnikami. Paweł zawalczy z Michałem Wampirem Pasternakiem w formule K jeden w małych rękawicach, a Piotr spróbuje swoich sił z byłym mistrzem Gromdy Tomaszem Zadymą Gromadzkim w formule M M A.